Mm, witam was e, wszystkich, prawda, w kolejnym odcinku Game Metalu, prawda, gamerski głos w waszym domu. Dzisiaj grałem w Stunt Kida, czy w Stunt Kids.
No.
W sumie, w sumie ja nie, nie wiem nic o tej grze, ty akurat bardziej to, to znasz.
Tak, zobaczyć obrazki, stwierdzić, a zagrajmy. No to wziąłem, tak.
E, tak, tak, no, ty, ty akurat miałeś okazję to prze...
Jedzie się. Daj two players. No.
Aha.
Jest jakieś intro.
Bardzo takie wymowne.
I teraz tak, nie wiem, jak ustawić level do końca. Bo już miałem taki problem, że można chyba tylko prawo-lewo robić.
No widzę, o co ci chodzi.
Easy hard, a teraz tak.
A select nie...
I załadowało trójkę, nie wiem dlaczego.
A pewnie drugim guzikiem się da.
Dobra, który ja...
Ja jestem ten u góry pewnie, bo jestem lewy player jeden.
A. A, zwierzątka cię ten, cię właśnie, ci robią krzywdę.
Aha, aha, aha. To nie, może pierwszy przejazd i tak na, na próbę. Aha, tym się skacze, dobra.
A, no. Tak, i te, ten, to cokolwiek to było ptak chyba to też cię atakuje.
Dołki w ziemi <laughs> też.
Tak. A, fuck. Gra jest zabawna, no i oczywiście leci czas do końca i kto... Kto ma mniejszy, ten wygrywa. I są chyba trzy, trzy jazdy. Trzy jazdy albo trzy levele, trzy trasy, coś takiego. A.
Mam problem ze zrozumieniem, co mnie zabija i dlaczego.
Bo nie możesz wjechać na pałę na wprost w coś, w ścianę na przykład. Tak w zasadzie też nie możesz zrobić, tylko musisz się zdążyć odbić, nie? No.
Okej, no no to, to ma trochę sensu. Nie, ja, ja w ogóle wybrałem tą grę, bo przypominał mi Elastomanię.
A tu się okazało, że to działa zupełnie inaczej.
No troszkę trudniej. Czas mi się kończy?
Tak, musiałeś mieć do góry strzałkę, ale chyba wtedy staje na zero po prostu. Albo i nie. Time out jest.
Tak, time out, więc przegrałem w ogóle. Co, co się robi, kiedy są zwierzątka?
Trzeba je przeskoczyć.
A, tylko i wyłącznie, tak?
Tylko i wyłącznie. Na kosz możesz też skoczyć. E, jak masz kompleks takich e, palet jakby, to po nich też nie możesz przejechać. Ta gra nie jest taka łatwa, jakby się wydawało na początku.
Ej, ale ja odciągnąłem go do tyłu, co, co się...
Bo nie wyskoczyłeś w odpowiednim momencie.
To jest coś jak na tej zasadzie, że w Mario rosiczka się nie respi na ostatniej kratce, jak stoisz, nie?
Prawie Jezus.
Prawie. Był telemark się liczy. Robert, Mat- Robert Mateja tak nie umie.
Ej, ej, ej. Jakby chciał, to by potrafił.
No dobra, dobra. To Mateja to taki... Taki rasiak skoków właściwie. No i trzeci mecz decydujący.
Czy ja wiem? Znaczy, decydujący, no, decydujący próbę, bo w ogóle się przyzwyczaiłem do kontrolsów.
A. Ja myślałem, że to rasiaku.
Aha, a to, to w sumie też ma sens. No dobra. Ale... Cholera, ja nie bardzo się udzielam w rozmowie, bo jestem troszkę skoncentrowany.
Zaaferowany kontrolsami i grą.
Tak, no. Pierwszy raz w ogóle ma...
Ty, ale ty, i raz, że jesteś dalej ode mnie, dwa, że udało ci nie wpaść w to kowadło, które leci. Dobra. A to jest easy trasa chyba.
Ej, ale jak mnie wybiło tak po...
Nie wiem, no. Bo w ogóle jak masz większą prędkość, jak zdążysz ją nabić, to masz dalszy skok.
To może ma... To bardziej mniej niż race powinien to traktować jako trial.
Tak, chyba.
Chociaż patrząc po, to, po tym jak ty grasz, no to wiesz co, chyba nie.
Czy nie wiem, no. Wszystko polega na tym, żeby w dobrym momencie wcisnąć ten skok, tak jakbyś, mówię, chciał zrobić takiego jumpa.
Pomyśl, że ja nadal nie jestem przekonany, czy wiem dokładnie co ja robię.
No widzę.
<laughs> Jesteś czarny.
<laughs> O fuck.
<laughs>
Ale, ale lekko.
Coś nie wyszło w genetyce.
Ojoj.
No dobra, to teraz sądzę, że możemy zacząć grać na, na poważnie.
Teraz na poważnie, nie? Tak, tak, to wybieranie jest po prostu pasjonujące.
Tak, tak, to...
Ja nie wiem, czy to jest kwestia uszkodzenia jakiegoś kodu, czy coś, czy...
A ja nie wiem, czy on nie chce, żebyś wybierał startem, wiesz?
Słuchaj, ja próbowałem wszystkie przyciski już tutaj.
Na pewno?
Znaczy nie wiem, ale spróbowałbym jeszcze raz dla pewności, ale...
No rzecz. I wybrałem najtrudniejszy, tak?
Tak.
No viva la vida loca, jak to śpiewał Ricky Martin, nie?
Tak.
A co robi strzałka w dół?
Eee, przechyla w dół. Dalej lecisz, jak spadniesz z roweru.
A, to tak, dobra, to ja to kapuję.
Czy z crossa, sorry. Da się, da się robić takie jakieś dzikie... Nie da się, nie da się zrobić backflipa, ale... No, dlaczego nie da się kołem przejechać po ptaku, który leci? No to ja nie rozumiem.
A.
No teraz ja się dopiero skapnąłem, że wciskałem zły, zły guzik do przechylania się.
To co ty wciskałeś do przechylania się?
E, tył. Bo tak było w Elastomanii, wiesz?
A, no racja. Aha, bo w Elastomanii był chyba w ogóle jakiś klawisz niestrzałkowy do jazdy, tak?
E, nie, nie strzałkowy, to był chyba do hamulca i do prze, prze, e, przekręcania się.
A, a no tak, bo chyba spacja czy coś, do, żeby zrobić flipa. Flipa. Jakkolwiek to brzmi.
A, na jeden kole wjechałem. Pa, pa, patrz, kurna, jaki pro ze mnie. <laughs>
Dobre. Tak, jest, jest jeszcze ten element patrzenia na to, co robi przeciwnik, żeby widzieć, czy jest się dalej od niego, czy nie. Na to sobie można pozwolić. No. Właśnie z wodą jest problem, że się nie, nie wybijasz się od razu.
No właśnie, to, to zauważyłem, to, to było jakieś dziwne.
Tylko po chwili. A, no i te platformy. Te... Trzeba się odbić chyba na...
Od każdej?
Nie wiem.
<laughs>
Dalej nie wiem.
Z, zrespiłem się na tym, na...
Na platformie i padłeś. Czy na kaczce?
Akurat na zwierzątku.
Człowieku, to są dużo zwierzątek, takie edukacyjne. Kaczka, żaba, ptak.
A pochwal się, wiesz co robi krowa?
<laughs> Mu.
<laughs> No dalej. Bardzo ładnie.
Tak, i tutaj też, bo zauważ, że te łączenia to jest tak jakby...
The fuck?
Ale dobra, tego momentu już nie rozumiem.
Nie, bo nie wiem, czy to nie, nie na jeden kole trzeba.
A ha o haksie, o haku się tak, na haku się można też zabić. Nie no, to trzeba... Dobra, nie odzywam się. Aha, trampolina jeszcze.
Aha, to dlatego.
To jak w Mario. A ta lampa to nie wiem, co to jest. Chyba trzeba, chyba trzeba na dół zjechać.
To chyba magnes jest. I on cię powinien wybić do góry chyba.
Może. Na grill chyba nie można wjechać. Albo można? To jest grill?
E, nie można.
Czy to tylko... Czy to tylko...
Zmyliłeś mnie.
Is it only my fantasy?
Is it a real grill?
Grill?
Is it a fantasy? E, dalej nie pamiętam.
Też nie.
Nie, nie dałbym rady zm- zmyślić na poczekaniu. Widziałaś, widziałaś, jak pięknie wykorzystałem grilla? A!
Jaki jump, wygrałeś.
Buja! Jeden wyścig <laughs> chociaż.
Nice.
Muszę przyznać, że dosyć szybko nam idzie.
To jest dziwna gra.
A znowu jesteś czarny.
No, życie nie wybiera, tak?
Tego już nie zmienisz. No co, w sumie na szybko właśnie nam poszło, więc co, jeszcze raz?
Jeszcze raz. Albo i nie.
A, mówisz? No dobra. To może po prostu, jeśli zrobimy rewanż, to po prostu w następnym odcinku. Cóż, dokładnie tak.
Tym razem już na poważnie.
Do następnego.